Witam w banku Cianfanelli, gdzie o cudze pieniądze troszczymy się jak o swoje, a klient ma zawsze rację. Czym mogę służyć?
Mam u was konto i chciałbym pobrać z niego pieniądze.
Oczywiście. Pana godność?
Geralt z Rivii.
Proszę o chwilę cierpliwości. Zaraz znajdę dokumenty. Obawiam się, że zaistniały pewne nadzwyczajne okoliczności. Mam w aktach adnotację o śmierci posiadacza rachunku.
Jak widać, to już nieaktualne.
<laughs> Musiała zajść jakaś pomyłka. By reaktywować konto, będzie potrzebne zaświadczenie A38. Po więcej informacji proszę podejść do stanowiska numer 1.
No dobrze. Gdzie to okienko numer 1?
Szuka A38. A to dobre.
Witam w banku Cianfanelli, gdzie o cudze pieniądze dbamy jak o swoje i tak dalej, i tak dalej. W czym mogę szanownemu pomóc?
Chciałbym reaktywować konto bankowe i potrzebne mi zaświadczenie A38.
To nie tutaj.
Co ma znaczyć nie tutaj? Powiedziano mi, że dostanę tu zaświadczenie A38.
Się szanowny tak nie denerwuje, bo mu żyłka pęknie.
To może szanowna mi powie, gdzie w takim razie mam iść po ten dokument?
Może na piętrze w ewidencji? Albo na dole, w archiwum. Musi szanowny pytać.
Będę pytał. Przepraszam, muszę przejść.
Witam w banku Cianfanelli, gdzie o cudze pieniądze troszczymy się jako swoje, a klient ma zawsze rację. Czym mogę służyć?
Czy to tutaj mogę dostać zaświadczenie A38?
Oczywiście, że tak. Poproszę formularz 202.
Formularz 202. Rozumiem. Gdzie mogę dostać taki dokument?
Już wszystko wyjaśniam. Zaświadczenie A38 mogę wydać jedynie za okazaniem formularza 202 na podstawie rozporządzenia N60. Proszę podejść do okienka numer 1.
Ech, to stamtąd przychodzę. Nieważne. Wrócę z formularzem 202.
Tego już za wiele. Gdzie się wpycha? Wepchnąłeś mi się pan do kolejki!
Nic mnie nie obchodzi twoja kolejka.
Co za chamstwo! Nie będę tego tolerował! Zaraz cię nauczę kultury!
Spróbuj tylko.
Hola, panowie! Jak chcecie się awanturować, to proszę na zewnątrz.
Wychodzimy!
No i przyszła w tym nazaijskim płaszczyku.
Pieniądze?
Mówię ci, kochana.
No nie. Gdzie ona mogła pójść?
Ja bym tego nigdy nie włożyła. To barbarzyński kraj.
Zapach piżmowych perfum.
Znasz ją, zastaw światła przecież.
To może być trop.
Pewnie kosztował więcej niż my tu w miesiąc. I rozumiesz, kochana, ona twierdzi, że w przyszłym sezonie modne będą bufiaste rękawy.
Przepraszam najmocniej. Chciałem coś załatwić w okienku numer 1.
Bufiaste? Co ty powiesz? Też mi się wydaje, że to nieprawdopodobne, bo przecież...
Przepraszam.
Nie widzi, co tu pisze? Przerwa jest!
Celinko, kochana, podpisz mi tu, o tutaj.
O, to pani. Mam taki mały interes.
Przerwa jest!
Mówi się jak do człowieka, to nie rozumie.